Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer 1.
Wielkopolska to miejsce, w którym pracuje wielu znakomitych samorządowców. Za chwilę odbędą się wybory. Wystawiamy znakomitych kandydatów i proszę, aby Państwo im zaufali.
Magdalena Danuta Matuszyk z domu Różalska. Siódma na liście. Mieszkanka Kalisza. Od 2013 roku psycholog w niepublicznym przedszkolu w powiecie pleszewskim. Zawodowo również związana ze środowiskiem dzieci niepełnosprawnych. Działacz społeczny, ale też sportowiec. Trenuje karate.
W pracy samorządowej chciałabym się zająć tą grupą społeczną, która jeszcze nie ma prawa głosu, a więc dziećmi. Dzieci to również ich rodziny. Dlatego uważam, że szczęśliwa rodzina to podstawa zdrowego społeczeństwa.
Jan Adam Kłysz, ósmy na liście. Mieszkaniec powiatu kaliskiego. Zastępca naczelnika Wydziału Budownictwa, Urbanistyki i Architektury Urzędu Miejskiego w Kaliszu. Założyciel i pierwszy prezes zarządu Forum Młodych Ludowców w Kaliszu. Członek Wojewódzkiej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej przy Marszałku Województwa Wielkopolskiego.
Południowa Wielkopolska, a w niej aglomeracja kalisko-ostrowska, to ważny ośrodek rozwoju województwa wielkopolskiego. Nowe drogi, infrastruktura techniczna, infrastruktura społeczna, integracja transportu. Zadbajmy o to wspólnie.
Zbigniew Wojciech Mizerny, dziewiąty na liście. Mieszkaniec Pleszewa. Przedsiębiorca. Od 20 lat prowadzi firmę branży energetycznej.
W Sejmiku Województwa Wielkopolskiego chciałbym się zająć odnawialnymi źródłami energii. Chciałbym reprezentować osoby prywatne oraz podmioty gospodarcze zainteresowane tą branżą. Odnawialne źródła energii to wymierna korzyść dla nas wszystkich.
Wielkopolanie, zawierzcie tym, którzy sprawdzali się przez pokolenia. Polskiemu Stronnictwu Ludowemu. Wiernym tradycji, wiernym pozytywistycznej myśli wielkopolskiej, wiernym temu, że tylko razem możemy więcej. PSL nie zawiedzie.
Zbigniew Antoni Ignor, 12 na liście. Mieszkaniec Ostrowa Wielkopolskiego. Specjalista do spraw ochrony środowiska i gospodarki wodnej w Starostwie Powiatowym w Ostrowie Wielkopolskim. Wiceprezes Zarządu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Szefów Ochrony Środowiska Starostw Powiatowych w Poznaniu.
Środków na ochronę środowiska zawsze będzie brakować. Dlatego powinniśmy racjonalnie nimi dysponować. Czysta woda, powietrze i lasy wolne od śmieci to nasze dziedzictwo.
Nina Adamczewska, 14 na liście.
Mieszkanka powiatu kaliskiego. Dyrektor Szkoły Podstawowej nr 2 imienia Jana Pawła II w Kaliszu. Koordynator szkół imienia Jana Pawła II diecezji kaliskiej. Nauczyciel z ponad 30-letnim stażem. Logopeda. Wieloletnia dyrektor Szkoły Podstawowej w Cieni Drugiej. Członek zarządu Stowarzyszenia Pomocna Dłoń.
Jestem dla ludzi, nie dla władzy, a to jest gwarancją sukcesu. Startując do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, chcę mieć realny wpływ na rozwój i sytuację naszego regionu. Będę pracować na rzecz szkolnictwa zawodowego i kreowanie rynku pracy. Będę ambasadorem instytucji marszałkowskich. Będę Twoim ambasadorem.
Wielkopolska to miejsce, w którym pracuje wielu znakomitych samorządowców. Za chwilę odbędą się wybory. Wystawiamy znakomitych kandydatów i proszę, aby Państwo im zaufali.
Samorząd. Tu zaczyna się Polska. Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer 1.